Włącz i zostań z nami.
Kompania baczność! Na prawo! Stój! Kompania baczność! Kompania spocznij!
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami.
Szanowni Państwo, przedstawiciele władz państwowych, samorządowych, panowie generałowie, oficerowie, chorążowie, podoficerowie, żołnierze, wszyscy uczestnicy tego uroczystego zgromadzenia eucharystycznego, drodzy radiosłuchacze. Gromadzimy się w tej świątyni dla uczczenia dziewięćdziesiątej szóstej rocznicy odzyskania przez naszą Ojczyznę niepodległości. Wracamy myślą do roku tysiąc dziewięćset osiemnastego, kiedy to po stu dwudziestu trzech latach niewoli nasza Ojczyzna stała się znowu wolna i niepodległa. Spełniły się wtedy marzenia wielu pokoleń Polaków żyjących pod panowaniem trzech państw zaborczych.
Można powiedzieć, że zostały wysłuchane te modlitwy wszystkich tych, którzy ze względu na swój patriotyzm skazywani byli na syłkę w głąb Rosji, wywożeni na Syberię, którzy zmuszeni byli emigrować. Księżna Maria Lubomirska, żona regenta Królestwa Polskiego, Zdzisława Lubomirskiego, tak wspomina tamten dzień radości wszystkich Polaków. Dzień dzisiejszy należy do historycznych, do niezapomnianych, do weselnych, do triumfalnych. Jesteśmy wolni. Jesteśmy panami u siebie. Stało się i to w tak nieoczekiwanych warunkach. Gdy dziś wyszłam na miasto, ulica wydawała mi się rozśpiewana, młoda, rozkołysana poczuciem wolności. Bracia i siostry, tamten dzień był tak radosny, ponieważ nasi przodkowie przez lata niewoli nie przestali służyć sprawie wolności ojczyzny. Oni żyli nadzieją na wolność i niepodległość i starali się każdy w sposób dla siebie właściwy budować jej fundamenty. Była to służba i praca narodowa Kościoła. Kościół pracował wśród wszystkich warstw i stanów. Dzięki tej pracy przez wszystkie lata niewoli myśl o niepodległości żyła w sercach Polaków. Dzisiaj czczeni przez nas jako święci brat Albert Chmielowski, Honorat Koźmiński, Rafał Kalinowski, Marcelina Darowska, wielu innych duchownych, sióstr zakonnych. Oni wszyscy pracowali wtedy nad religijnym i moralnym odrodzeniem narodu. W sprawie wolności, niepodległości służyły także polskie rodziny. Dom rodzinny, używając języka wojskowego, był szańcem, o który rozbijały się wszelkie zapędy rusyfikacyjne czy germanizacyjne. Dom był silny, rodziny były silne. Trzeba tu przywołać także służbę naszych wieszczów narodowych, którzy tworzyli na obczyźnie piękne karty narodowej poezji, literatury. Trzeba przypomnieć służbę artystów malarzy, którzy tworzyli swoje dzieła ku pokrzepieniu serc.
I wreszcie byli także tacy, którzy służyli ojczyźnie z bronią w ręku w powstaniach narodowych, w wojnie bolszewickiej i w czasie drugiej wojny światowej. Dzisiejsze święto niepodległości ogarniamy myślą i sercem naszą ojczyznę. Tę, która jest już niepodległa i wolna. Ojcowie naszej niepodległości dobrze wiedzieli, że nie wystarczy odzyskać wolność, ale trzeba ją ochraniać, trzeba jej służyć. Każde pokolenie musi zabiegać o tę wolność, musi tej wolności służyć. W sposób szczególny służy jej nasze wojsko. Wymogi obrony koniecznej usprawiedliwiają istnienie w państwie sił zbrojnych, których działania mają służyć pokojowi. Ci, którzy w tym duchu czuwają nad bezpieczeństwem i wolnością państwa, wnoszą autentyczny wkład w utrwalanie pokoju. Każda osoba pełniąca służbę w siłach zbrojnych jest wezwana do obrony dobra i sprawiedliwości w świecie. Niemało jest takich naszych żołnierzy, którzy w tym kontekście w ciągu ostatnich dwudziestu lat zdecydowali się poświęcić swoje życie dla wspomnianych wartości, dla obrony życia niewinnych. Wielu z nich zginęło, właśnie pełniąc tę misję pokojową w różnych częściach świata. Znacząca liczba wojskowych pełniących służbę w siłach wielonarodowych w ramach popieranych przez Organizację Narodów Zjednoczonych misji humanitarnych i pokojowych to fakt niezwykle ważny. Bracia i siostry, zagrożeniem dla wolności jest zło, które wkrada się do ludzkiego serca i umysłu. Zagrożeniem jest zło, które przenika do struktur i instytucji społecznych. Z naszej historii wiemy, że właśnie to zło doprowadziło do rozbiorów Polski. Dlatego walka ze złem jest służbą ojczyźnie, która może prawidłowo się rozwijać tylko na fundamencie wartości. Autentyczna służba Bogu sprowadza się i weryfikuje w służbie konkretnemu, potrzebującemu człowiekowi. Tak było w życiu Jezusa i tak było w życiu Jego matki. Tego ducha służby przejęli apostołowie i uczniowie Chrystusa.
Z dziejów apostolskich wiemy, że nawet nazywali siebie sługami słowa, że ta służba wykonywana była bezinteresownie i z pokorą. Co więcej, apostołowie dobrali sobie siedmiu pomocników, aby służyli przy obsłudze stołów po wcześniej sprawowanej Eucharystii. Służba była więc w pierwotnym Kościele, który jest dla nas prawzorem Kościoła, istotnym elementem jego życia. I takim musi być w Kościele współczesnym. Być chrześcijaninem to znaczy służyć, bez oglądania się na pochwałę, nagrodę. Jak ci słudzy ewangeliczni, którzy nie oglądają się nawet za podziękowaniem. Wielkość w chrześcijaństwie mierzy się wielkością tej codziennej i naszej służby Bogu i człowiekowi. Bracia i siostry, nasze dzieje pełne są przejawów patriotyzmu, przykładów służby ojczyźnie. Dzisiaj miłość do ojczyzny nie wymaga już ofiary krwi, ale także wymaga wysiłku, wymaga służby. Czy my to rozumiemy? Czy potrafimy właśnie to zrozumieć, że ojczyzna wymaga poświęcenia, wymaga służby? Błogosławiony Jerzy Popiełuszko w trudnych czasach stanu wojennego, gdy odprawiał comiesięczne msze święte za ojczyznę, mówił między innymi: nie jesteśmy narodem tylko na dzień. Jesteśmy narodem, który ma przekazać w daleką przyszłość moce nagromadzone przez całe tysiąclecie. My, Polacy, umiemy być bohaterami w niewoli, lecz żyć dla ojczyzny nikt nas nie nauczył. Tak mówił wtedy ksiądz Popiełuszko. Żyć dla ojczyzny. Tego musimy się ciągle na nowo uczyć. Służby ojczyźnie. Kościół uczestniczył i chce uczestniczyć w służbie naszej ojczyzny. Oczywiście w sposób dla siebie właściwy, tak jak wtedy, budując jedność, wychowując do miłości ojczyzny. Pragnie służyć także wielkiej sprawie pokoju między narodami. Jesteśmy wdzięczni Bożej Opatrzności za wolność, za niepodległość. Jesteśmy wdzięczni naszym rodakom, którzy nie szczędzili ofiar i wyrzeczeń, broniąc najwyższych wartości – wolności, godności praw człowieka i niepodległości.
Dzisiaj w sposób szczególny dziękujemy wszystkim kombatantom. Dziękujemy wszystkim, którzy z bronią w ręku walczyli o naszą niepodległość, o naszą wolność na wszystkich frontach. Dziękujemy im wszystkim i wyrażamy słowa najwyższego uznania. Amen. Zgromadzeni na modlitwie za Ojczyznę w dziewięćdziesiątą szóstą rocznicę odzyskania niepodległości przez Polskę, z pokorą wzywajmy dobrego Boga i prośmy, aby wysłuchał naszego wołania.
Módlmy się za Kościół Chrystusowy, za Ojca Świętego Franciszka, biskupów, obecnego wśród nas arcybiskupa Józefa Kupnego i prezbiterów, aby głosili wszystkim ludziom orędzie miłości, sprawiedliwości, wolności i pokoju. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za naszą Ojczyznę i sprawujących w niej władzę, aby oświeceni Bożą mądrością z miłością rządzili na korzyść ojczystej ziemi, polskich obywateli i polskiej historii. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za ludzi w mundurach, aby wpatrzeni w warte, zawarte w miłości, w haśle Bóg, honor, ojczyzna, stali na straży, wypełniali swoje obowiązki. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nasze miasto, naszą małą ojczyznę, aby wszyscy jego mieszkańcy szczerze i owocnie przyczyniali się do jego duchowego i materialnego wzrostu. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za zmarłych, a zwłaszcza za tych, którzy oddali swoje życie za wolność i niepodległość naszej ojczyzny, aby cieszyli się udziałem w szczęściu zbawionych. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nas samych, aby ta dzisiejsza modlitwa umocniła naszą wiarę i przyniosła wdzięczność tym, którzy dobrze zasłużyli się dla dobra wspólnego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. Zaprawdę święty jesteś, Boże. I słusznie się sławi wszelkie stworzenie, bo przez Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, naszego Pana, mocą Ducha Świętego ożywiasz i uświęcasz wszystko oraz nieustannie gromadzisz lud swój, aby na całej ziemi składał Tobie ofiarę czystą. Pokornie błagamy Cię, Boże, uświęć mocą Twojego Ducha te dary, które przynieśliśmy Tobie, aby się stały ciałem i krwią Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, który nam nakazał spełniać to misterium.
On bowiem tej nocy, której był wydany, wziął chleb i dzięki Tobie składając, błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i dzięki Tobie składając, błogosławił i podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny.